Zostało nam już niewiele, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. Coraz mniej e, komiksów do wyjmowania. E, dzisiaj mamy dwudziesty drugi od e, Krzysztofa Leszczewskiego, to już jest drugi jego komiks e, w tej kolekcji. I zastanawiało mnie, czy to już jest, czy to już ten etap, gdzie eksperymenty zaczynają się kończyć i będziemy mieć przy końcu raczej zwykłe w swojej formie komiksy, no bo mieliśmy trochę niespodzianek po drodze. Ale nie. Na koniec również mamy co najmniej chociażby tą jedną ciekawostkę jeszcze do smaku, ponieważ po pierwsze, to nie jest do końca tylko i wyłącznie komiks, zaraz Wam pokażę dlaczego. Po drugie, znów mamy do otwarcia zawartość w taki sposób. I, o, przepraszam. A rzecz tylko w tym, że to nie jest tak jak w przypadku komiksu Skarży, że każde odsłonięcie jest jakby w takiej kolejności, która nam pozwala to czytać w ten sposób. Musimy najpierw rozłożyć całość, żeby kontekst cały objąć. No i mamy o, taką, taki komiks takiej długości. No i on opowiada właśnie o tytułowych łowcach upartych potworów. Jest to firma, która za piętnaście złotych załatwi wasz problem z potworami. Bardzo sympatyczna kreska i w sumie komiks sam w sobie nie jest jakoś nie wiadomo jak skomplikowany, nie ma, nie wiadomo jaką ma skomplikowaną fabułę. Chociaż bardzo mnie rozbawił tekst o tym, że pieczenie kaszanki na grillu było słabym pomysłem w kontekście <laughs> przywołania potwora. Chodzi o to, że po drugiej stronie kontynuacją jakby def- dla fabuły tego komiksu jest gra planszowa. Ha? Prosta oczywiście i polegająca na tym, że e, na samym końcu tego komiksu e, ci pracownicy tych e, łow- ci łowcy upartych potworów się zakładają, że kto pierwszy złapie potwora, ten nie będzie musiał e, zmywać przez e, miesiąc. No i w tym, w tej grze planszowej musimy sprzęt e, pozbierać, który jest potrzebny im do, do swojego, do swojej pracy, do swojego wykonywania swoich obowiązków. E, więc znów fajna niespodzianka.
Ale jest jeden drobny problem po mojej stronie. Otóż nie mogę zagrać w tą grę, bo okazuje się, że jako dorosły człowiek w mieszkaniu swoim nie mam kości do gry. Nie mam pojęcia czemu. I wychodzi na to, że to ja będę musiał zmywać przez najbliższy miesiąc. I następny, i następny, i następny.